Cześć, znajdujemy się w powiecie płońskim. Znajdujemy się w tunelu zblokowanym z odmianą Flair. Jesteśmy na kwaterze tunelu foliowego jednej z dwóch hektarów. Znajdujemy się w momencie już, kiedy jesteśmy po pierwszych, po, po wcześniejszych usuwaniu i czyszczeniu liści. Możemy zaobserwować już wybijający się kwiat, pąki, pąkowanie, ale zanim do tego przeszła roślina, również musiała, można powiedzieć, skorzystać z pomocy, jaką niesie jej fertiactyl Starter, który wzbogaca ziemię w kwasy huminowe, fluowe, zeatyna powoduje właśnie rozbudowę systemu korzeniowego i glicyna betaina powoduje jakby odstresowanie roślin tuż po zimie. Produkt był zastosowany do linii fertygacyjnych w granicach na dziesięć metrów sześciennych. Ta sama dawkowanie, ten sam produkt, co mówiliśmy również w innych komunikatach o malinie. Jak widzimy, moment ten okresu końca marca, już jesteśmy, można powiedzieć, z dniami pierwszego, pierwszych dni wiosny, lecz temperatura na zewnątrz y, mamy dziesięć stopni. Noce jeszcze są dosyć niskie, oscylujące w granicach pięciu do siedmiu stopni. No jeszcze tego ciepła takiego dokładnego nie ma, ale że musimy zwrócić uwagę, że proces zawiązywania pąków kwiatowych i kwitnienia jest bardzo newralgiczny. Aby tym roślinom pomóc, warto jest wykorzystać taki produkt jak seactiv Leos, który zabezpieczy kwiatostany przed ewentualnymi spadkami temperatury, ale również nie wiemy, co będzie w następnym tygodniu. Prawdopodobnie przyjdą wyższe temperatury, gdzie tego kwiatu będzie coraz więcej i będziemy myśleć o zapyleniu. Jeżeli mówimy o zapyleniu, bardzo jest ważnym elementem wykorzystywania takiego pierwiastka jak bor i molibden, który znajduje się natomiast w produkcie takim jak seactiv Gold. Na ten moment jest również aplikowany produkt z gamy przy, i przy tych temperaturach z gamy K S C fertiactyl, K S C jeden, oparty głównie na fosforze. W późniejszych etapach intensywnego kwitnienia na pewno będzie aplikacja produktu K S C sześć opartego na azocie, fosforze, potasie, pięciu mikroelementach i siarki, ale również wzbogaconego o potas. Jeżeli chodzi o tą plantację, przeprowadziliśmy dzisiaj pierwszą fluorymetrię na truskawce. Fluorymetria nie wykazała jakichkolwiek niedoborów, mimo to, że te składniki pierwiastków, które Państwo na pewno widzicie, Są też niepokojące, zwłaszcza na zawartość azotu w roślinie. Musimy oscylować odpowiednio zawartość azotu z tego względu, żeby nie doprowadzić rośliny do przeazotowania, co może zwłaszcza w tunelach foliowych doprowadzić również do opóźnienia owocowania, na czym nam nie zależy. Aczkolwiek wspominam, robiliśmy tą fluorometrię w temperaturze w granicach dziesięciu do trzynastu stopni. Fluorometria będzie na pewno powielona w następnym tygodniu, gdy warunki panujące już będą troszkę wyższe temperaturowo, bo jak wiemy dobrze, na wpływ fotosyntezy w roślinie również bardzo szerokim asortymentem odpowiada temperatura. Zachęcam do śledzenia następnych komunikatów. Prawdopodobnie w niedługim czasie spotkamy się już na polu, na polu otwartym, ale spod osłon płaskich przyspieszanych folią perforowaną zobaczymy, co tam się znajduje.